Cześć wszystkim, siemanko. E, kolejne podsumowanie, nie było nas trzy tygodnie e, i dzisiaj z, kurde, Kemenak witam Was i zapraszam na podsumowanie ostatniego tygodnia, chociaż nie do końca. Jak mnie nie było, oczywiście trochę rzeczy się posprzedawało, e, trochę rzeczy wiadomo tam gdzieś poschodziło. E, I to podsumowanie dzisiejsze to jest takie podsumowanie w sumie tego, coś tam posprzedawało, jak mnie nie było, plus e, trochę i tak dalej, więc ogólnie rzecz biorąc, mm, co się działo w ostatnim tygodniu, to e, biegałem trochę i w Ravula, mm, biegałem bardzo dużo wieży, zrobiłem dwieście wież mm, i ogólnie zbieram sobie kasę z tej wieży do osobnego depo, bo pra-, e, chcę zrobić filmik mm, odnośnie tego, że robię ileś tam wież. E, I to, co mam jakby mm, tą platę aktualnie już nazbieraną, to jest jakaś tam platka, którą sobie gdzieś tam odłożyłem, e, ale tej kasy tak naprawdę mam aktualnie dużo, dużo więcej. Tylko że mam jakby jeden projekt zaczęty, gdzieś tam kasa jeszcze leży, gdzieś tam pożyczyłem, e, gdzieś tam kasę dzisiaj w sumie dostałem z innej pożyczki, e, i w sumie mógłbym kupić tą platę, ale jakby podsumujmy sobie to, co było wtedy, a to, co teraz mam, to postaram się jak najszybciej posprzedawać wszystko, bo serio mam depo, mam tak zagracone rzeczami, muszę to wszystko wrzucić na market, niech mi to schodzi. Wtedy zobaczymy, e, ile mamy kasy w kolejnym podsumowaniu, albo jeszcze za dwa tygodnie zrobimy takie totalne czystki depo. E, Jeżeli chodzi o aktualny moment, to tej kasy było więcej. E, Skończyliśmy na jedenastu tysiącach dwustu i powiem Wam, że to, co mam aktualnie w depo, to jest dużo mniej kasy niż miałem, bo też troszkę zainwestowałem. E, I e, po pierwsze, kupiliśmy, jak tu widzicie na dole, motylka. Mam motyla, w końcu się zdecydowałem na to, żeby go kupić. E, I problem, e, był taki, że nie za bardzo chciałem inwestować kasę, ale uznałem, że fajnie jest w końcu go kupić, bo jednak, ale ten jego level fajnie jakby już szedł troszkę do góry, żeby w przyszłości mi pomagał, e, a nie był bardziej uciążliwy. Dlatego już staram się go powoli expić, la-, latam sobie do Tresera codziennie. Padło mi tak naprawdę już półtora levela od startu. E, No i do tego powiedzmy sześćdziesiątego levela będzie ciężko, żeby go wyekspić. Planuję go ubrać w mm, pancerz i dwie opaski pod H P ki, tak samo jak mam to zrobione z tonem, e, czyli pancerz to jest sto siedemdziesiąt siedem H P, e, i po sto pięćdziesiąt na każdym, e, na, na każdej opasce. E, I też na tym motylu już zacząłem robić questa na Ryngraf, który też jakby zainwestowałem kasę w to, żeby ten Ryngraf mieć. Poza tym, że wydałem trzysta platy i dwa miliony golda na motyla, e, kupiłem mu już też pancerz, bo N P C miał bardzo fajne pancerze. Jest to dużo lepszy pancerz niż ten, który mam na tonie. Ten mój na tonie ma szesnaście, czternaście, szesnaście pancerzy, a czy no tych siecznych, a ten ma dziewiętnaście, siedemnaście, dwadzieścia z takim samym H P-kiem praktycznie, e, więc jest dużo lepszy. E, od razu kupiłem po prostu, bo N P C dzisiaj się przerolowywuje, więc wolałem go po prostu już mieć zapisanego.
Teraz jeszcze kwestia e, dwóch hapekowych opasek. E, więc to też jest taki, tak, taka rzecz, którą kupiłem, jakby zainwestowałem tą kaskę. E, poza tym mam jeszcze bardzo dużo, jak widzicie tutaj, jakieś rzeczy, jakieś Władce Losu, jakieś powroty Wrawula, jakieś takie rzeczy na sell, które gdzieś tam mogę e, wypchnąć w market, na pewno to się przemieni na dużo platki. I jeszcze zrobiłem inny mały biznes, inaczej troszkę zainwestowałem w postać, ale byłem już taki zdenerwowany tym e, odkładaniem cały czas kasy, kasy każdego grosza e, i uznałem, że zrobię coś głupiego, pobiegłem na wieżę. E, jak, znaczy jak biegałem sobie tą wieżę, to dropnąłem fajny helmet, który ładnie wyglądał. I pomyślałem sobie tak, kurde, może by sobie jakieś skiny po, poobczajać, nie? I zacząłem tam łazić po tych N P C-kach, wrzucać im jakieś śmieci, żeby zobaczyć skinki. I zacząłem trochę zmieniać wyglądowo moją postać, co wiązało się z y, kupieniem y, laski w, w Premium Store y, i zmieniłem sobie także ten hełm. Y, aktualnie podoba mi się ta postać, problem jest w worku. Ta zbroja mega nie pasuje do czegokolwiek tutaj e, i na pewno będę chciał to jakoś w jakiś sposób zmienić, żeby jakoś normalnie, ładnie wyglądać, bo ten klimacik tego fajnego niebieskiego koloru e, na Aquenirach, na skillfach, e, na tym staffie i na hełmie, fajnie to można jakoś połączyć, tylko muszę do tego znaleźć odpowiedni armor, gdzieś po jakichś N P C-kach polatać, czy podrobić z jakichś potworków po prostu, albo może w jakiejś skrzynce znajdę za platynowe klucze i gdzieś w przyszłości coś takiego ubrać. Będzie fajnie, no bo tak naprawdę za te, za te skiny tutaj to chyba widziałem tak naprawdę tylko jeden jakiś ładny armor, który by gdzieś powiedzmy tam pasował, może coś takiego, ale no to też nie wygląda jakoś tak wcale super ładnie. Swoją drogą, że też ten, ta peleryna, no kurde, też wygląda trochę, ale nie będę za dużo inwestował. Też już mam takie, że dobra, trzysta pięćdziesiąt platy wywaliłeś, to był dobry pomysł. W sumie to czemu by nie? Coś tam w tą postać y, wizualnie sobie zainwestowałem, żeby po prostu lepiej mi się grało. Mam tej platy tyle nadskładane, to wiecie tam, już kij, może trochę głupie, ale, ale zrobiłem i nie będę żałował. Eee, I jeżeli chodzi o samą nazbieraną platę, to szczerze mam taki rozgardiasz tu, że nie wiem gdzie co mam. Eee, już sobie szukamy tej platki eee, i tą platkę mamy tutaj. dwieście pięćdziesiąt dwie paczki platyny. dwieście pięćdziesiąt dwie paczki platyny eee, razy pięćdziesiąt platy mamy dwanaście tysięcy sześćset platy. Eee, więc uzbieraliśmy tysiąc czterysta platy. Eee, dwanaście tysięcy sześćset. Eee, I kurde, no tak naprawdę powiem wam tysiąc czterysta platy. Patrząc na to, ile mam rzeczy w depo, mogę wam takiego mini sneak peeka walnąć, że to jest na przykład jedna z trzech stron dropa z wieży, z dwustu wież, patrzcie, macie siedem milionów osiemset, ja tu jeszcze mam osiem milionów. Całe depo jest zawalone rzeczami, po, po jeden, po dwa miliony, jakieś takie pojedyncze, jakieś właśnie slociki. Mm, więc te tysiąc czterysta platy, które wpadły w tamtym tygodniu, prawda jest taka, że to byłoby dużo więcej, tylko musiałbym to wszystko posprzedawać. Tu już jakieś zwoje doświadczenia się pokazują na event dziadów, więc planuję troszkę tego levela nabić na pewno. E, I jedna smutna rzecz, może nie smutna, ale kurde, Raxo z gildii dropnął żmija i jeszcze ktoś z serwera dropnął żmija. Ogólnie bardzo dużo epików leci aktualnie na serwerze. I powiem wam, że miałem taką deprechę przez dwa ostatnie dni, mając około, powiem wam tak, policzyłem sobie mniej więcej, że jak wszystko sprzedam, tak do zera się wywalę z itemów w depo, to będę miał gdzieś z dwadzieścia k platy, powiedzmy. I jak widziałem, że żmije po siedemdziesiąt k kup teraz są na markecie i ludzie nie za bardzo chcą kupować, a ostatnio jeszcze były po sto i ja tak szczerze te znaki zapytania, które tu mam, no to ja tak myślałem, że to będzie bardziej sześciocyfrowa liczba, w sensie ponad sto tysięcy. I widząc te siedemdziesiątki, było mi mega jakoś tak źle. Boję się, że teraz cena tylko wzrośnie, a był fajny moment, żeby kupić, ale no dalej zbieramy, no co. sto dziesięć wbije, jak będziemy mieli dużo, dużo, dużo za mało kasy, no to najwyżej kupię sobie Q na sto dziesięć, ale raczej bym tą, szedłbym z tą flow e, tego całego challenge'u, bo jaram się tym, że sobie zarabiam te pieniążki e, i, i wpada ta kaska, więc chyba szedłbym z tym flow, e, zarobiłbym tego na tego żmija. Miejmy po prostu nadzieję, że cena nie wzrośnie i jakby się utrzymała na tych siedemdziesięciu k, no to ja jestem mega zadowolony. Więc nie mam nic więcej do dodania. Widzimy się w kolejnym tygodniu. Postaram się jakieś materiały, chociaż szczerze to jest ciężko bardzo, ale jakieś dodatkowe materiały Wam w tygodniu nagrać. Mam na pewno dla Was materiał do nagrania o tysiącu mataczy, które Wam gdzieś tam obiecałem na, na karcie społeczności. Teraz sobie robię ten projekt z wieżą. Biegam sobie z kumplem fioki, zaczęliśmy teraz, ale nie wiem, czy z fioków coś nagramy. Raczej po prostu będę je biegał. Może gdzieś tam Wam w którymś odcinku podrzucę statystyki, jakie mieliśmy. No i to by było na tyle. Zapraszam na streamy. Jak to dzisiaj oglądacie, czyli wtorek wieczór dziesiąty, no to najbliższy stream jest jutro, jedenastego października, oczywiście w godzinach wieczornych. Będziemy sobie farmić wieżę prawdopodobnie. I co? I to by było na tyle. I siemanko, cześć!